W sierpniu 2019 roku interferometr Virgo, który bada fale grawitacyjne, wykrył bardzo nietypową kolizję. Brzmiała ona tak. To dźwięk czarnej dziury pochłaniającej inny, znacznie większy obiekt. Wydarzyło się to 770 milionów lat świetlnych od Ziemi i nigdy wcześniej nie doświadczyliśmy czegoś podobnego. Jedno jest pewne. Ofiarą padła pozostałość po martwej gwieździe znajdującej się między znanymi gwiazdami neutronowymi a czarnymi dziurami. W miejscu, gdzie nie powinno istnieć nic poza pustką. Choć ten obiekt X przepadł na zawsze, to może on zmienić sposób, w jaki postrzegamy wszechświat. Skąd wzięła się ta luka pomiędzy gwiazdami neutronowymi i czarnymi dziurami? Jak niezwykły mógł być obiekt X? I w co zamieniają się gwiazdy po swojej śmierci? Dlaczego obiekt X nie mógł ewoluować ze zwykłej gwiazdy? Wiemy, że na początku taka gwiazda zamienia się w czerwonego olbrzyma, po czym zrzuca swoje zewnętrzne warstwy i staje się białym karłem. To dziwne ciało. Ma masę nie mniejszą niż Słońce, a ledwo co jest większe od Ziemi. Nie zachodzą w nim prawie żadne reakcje termojądrowe, a jego słabe światło to ciepło resztkowe gwiazdy. Biały karzeł to tak naprawdę wpół wygasły trup. W jednej z symulacji naukowcy NASA postawili go w miejscu obiektu X i zobaczyli, jak czarna dziura pochłania go w mgnieniu oka. Jednak nie tak doszło do tamtej tajemniczej kolizji. Co więcej, białe karły nie mogą być tak masywne jak obiekt X. Granica Chandrasekhara to maksymalna masa białego karła. Nie może być on więc cięższy od Słońca więcej niż 1,4 razy. Co jednak jeśli podczas poszukiwań obiektu X przetestujemy tę teorię i doprowadzimy do zderzenia dwóch małych białych karłów? Dokładnie to wydarzyło się 7000 lat świetlnych od Ziemi w gwiazdozbiorze Kasjopei. Z połączenia dwóch białych karłów powstała jasna i bardzo egzotyczna gwiazda zombie. Niektórzy astronomowie porównują ją do potwora Frankensteina, ale wkrótce wykorzystamy granicę Chandrasekhara w praktyce, bo grawitacja skompresuje gwiezdne zwłoki, przez co będą jeszcze bardziej ekstremalne. Wtedy faktycznie zaczną wyglądać jak obiekt X. Ale czemu nie mogą nim być pozostałości jeszcze większych gwiazd i produkty zderzeń białych karłów? Rigel, niebieski nadolbrzym, jest 17 razy masywniejszy od Słońca i pewnego dnia wybuchnie jako supernowa.
Jednak gwiezdny trup, który po nim pozostanie, będzie przy jego obecnym stanie jak ziarnko piasku. Jego średnica wyniesie tylko 12 km, więc zmieściłby się w Zatoce Jamajskiej w Nowym Jorku. Siła grawitacji tego obiektu jest tak silna, że miażdży nawet atomy. Każde jądro atomowe zawiera zazwyczaj protony i neutrony. Jeśli są bardzo ściśnięte, nieuchwytne elektrony opuszczają swoje orbity i łączą się z protonami. W efekcie ciasno upakowane neutrony zostają tam same. I to dlatego zwłoki masywnych gwiazd nazywane są neutronowymi. Biorąc pod uwagę tę gęstość, typowa gwiazda neutronowa ma masę od 1,5 do 2 mas Słońca. Z reguły, gdy zderza się z czarną dziurą, nie dochodzi do widocznej eksplozji. Dlatego obiekt X wyglądał astronomom na gwiazdę neutronową. Oprócz tego badali fale grawitacyjne i obliczyli jego masę. Tu pojawił się problem. Zgodnie z granicą Tolmana, Oppenheimera, Wolkoffa, nieobracająca się gwiazda neutronowa nie może być cięższa niż dwa Słońca. Inaczej grawitacja przejęłaby nad nią kontrolę i zrobiła z niej czarną dziurę. W przypadku, gdy obiekt ten obraca się szybko, możemy dodać jeszcze 20% masy Słońca. Ale tajemniczy obiekt X jest ponad 2 razy cięższy od Słońca. To czym on jest? Małą czarną dziurą? Zagadka rozwiązana? Otóż nie, bo najmniejsza ze znanych czarnych dziur jest 2 razy masywniejsza niż obiekt X, a to enigmatyczne ciało leży w obszarze, w którym miała istnieć tylko pustka. O, pustka. I parę jeszcze dziwniejszych obiektów, które są tak samo zagadkowe jak obiekt X. Ale one akurat są tylko teorią. Co jeśli dodamy trochę masy do gwiazdy neutronowej? Wybuch supernowej raczej nie pozostawi po sobie gwiezdnych zwłok o takich cechach. Udajmy się więc do naszego kosmicznego laboratorium i dodajmy czerwonego karła do gwiazdy neutronowej. Karzeł jest około 5 razy lżejszy od Słońca. Jaki będzie efekt? Zgodnie z prawami mechaniki kwantowej, gwiazda neutronowa nie zostanie skompresowana do czarnej dziury, a skurczy się jeszcze bardziej i zamieni w gwiazdę kwarkową. Siła grawitacji zmiażdży nawet neutrony. Każdy z nich rozpadnie się na jeszcze mniejsze cząstki zwane kwarkami. To tak jakby upchnąć kilka sztuk burrito w jednej małej śniadaniówce. Gdy je wyjmiesz, do zjedzenia zostanie ci nieapetyczna zbitka. Lecz i tak należy sprawdzić, z jakich kwarków składa się gwiazda, bo mogą one być różne i dziwne. Wtedy otrzymamy gwiazdę dziwną. I tak, to pojęcie naukowe. Choć astronomowie wątpią, że po eksplozjach supernowych mogą powstać tak niezwykłe trupy.
Gwiazdy dziwne musiały powstać krótko po wielkim wybuchu i istnieją do dziś. Czy nasz obiekt X do nich należy? Według jednej z teorii, ze względu na swoje unikalne cechy, kwarki lub gwiazdy dziwne mogą być 2,5 razy cięższe od Słońca. To już bliżej tego, czego szukamy. Ale bądźmy rzetelni i rozważmy nawet najdziwniejsze z podejrzanych. Czy obiekt X może być egzotyczną gwiazdą o najbardziej wyjątkowych cechach i masie? Najlepszy sposób, by uzyskać jedną z nich, to sprawić, by gwiazda neutronowa pochłonęła małego białego karła. Otrzymamy wtedy gwiazdę elektrosłabą, której masa jest bardzo zbliżona do masy obiektu X. Na pierwszy rzut oka wygląda jak gwiazda neutronowa, ale jej jądro opiera się na kompresji do czarnej dziury poprzez tak zwane spalanie elektrosłabe, a energię czerpie z tych samych kwarków, które w innych warunkach stworzyłyby gwiazdę kwarkową. Szacuje się jednak, że gwiazda elektrosłaba przetrwa najwyżej 10 milionów lat, zanim w końcu zapadnie się w czarną dziurę. Chociaż zgodnie z podstawami grawitacji kwantowej może istnieć alternatywa. To ciało niebieskie wygląda jak czarna dziura, ale niech cię to nie zwiedzie. Patrzysz na gwiazdę Plancka. Jeśli wybuch supernowej spowoduje akumulację energii akurat w dany sposób, prawa mechaniki kwantowej nie pozwolą, by gwiezdne zwłoki stały się czarną dziurą. Jednocześnie gwiazda Plancka, tak jak gwiazdy elektrosłabe i dziwne, okazuje się niemal idealnym kandydatem na obiekt X. I wreszcie ostatnia teoria, która przyprawia naukowców o ból głowy. Czarne dziury, które tworzą się po eksplozjach supernowych, faktycznie nie mogą być lżejsze niż 5 słońc, bo natychmiast pochłaniają dużo materii emitowanej przez umierające gwiazdy. Jeśli jednak jakieś nieznane prawo fizyki zepsuło pierwsze śniadanie w życiu czarnej dziury, to ona też jest potencjalnym obiektem X. Ale wszystkie nasze teorie są tak dziwaczne, że czymkolwiek nie jest nasz nieznajomy, i tak dokona przełomu w astronomii. I nie tylko astronomii, bo wielu z nas codziennie kontaktuje się z martwymi gwiazdami. Przy zderzeniu gwiazd neutronowych powstają metale ciężkie, takie jak złoto. Zgadza się. Twoja biżuteria pochodzi dosłownie z gwiezdnych zwłok. Na dłuższą metę obiekt X też mógłby powstać w ten sposób, gdyby z jakiegoś powodu dwie małe gwiazdy neutronowe uwolniły dużo masy podczas zderzenia. W ten sposób narodziłaby się nieznana nam dotąd czarna dziura, jaśniejsza od trzech słońc, wraz ze złotym pyłem, wystarczającym do uformowania nowej planety. Kto wie, może właśnie teraz nosisz kawałek obiektu X na szyi, rękach lub uszach. Obejrzyj też ten film, jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o najbardziej odległych obiektach we wszechświecie. Istnieje galaktyka z inną galaktyką w środku. Jak to możliwe?